Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. Jakaś nowość do mnie zagościła, ponieważ no dobrych, ładnych kilka lat temu miałem trochę do czynienia z marką SsangYong, przetestowałem kilka modeli tej marki, ale szczerze mówiąc to nie były jakieś ciepłe specjalnie stosunki, bo nie miałem bardzo wysokiej opinii o tych samochodach. Mówię o modelu Rodius, mówię o modelu Korando, tym jednym z wcześniejszych, później jeszcze o wersji po delikatnym liftingu, która już była lepsza. Dzisiaj znajduję się na pokładzie największego SsangYonga, najbardziej reprezentacyjnego SsangYonga de facto, czyli za kierownicą modelu Rexton. I już teraz mogę Wam zaspoilerować, że ten samochód bardzo mnie zaskoczył. Zapraszam Was do testu. Moi drodzy, przepraszam Was za wiatr, ale mamy dosyć wietrzny dzień. Przejdźmy jednak do clou tego filmu. Jeśli mówimy, że SsangYong Rexton to największy i najbardziej reprezentacyjny samochód, to na żywo to zdecydowanie widać. Ten samochód jest naprawdę wielki. Poza tym ciężko się do niego wsiada swoją drogą, bo to auto jest dosyć wysokie. Od przedniej części jest duży, można by było nawet użyć określenia przez ten wielki, chromowany grill majestatyczny. Natomiast stylistyka jest taka typowo koreańska, bo oczywiście SsangYong to marka pochodząca z Korei. Mnie ta stylistyka wpada w mój gust. Całkiem mi się ten samochód podoba, biorąc pod uwagę stylizację sprzed wielu lat tej marki, jest to no przepaść, krótko mówiąc. Od przedniej części mamy oczywiście reflektory w technologii LED. W tym przypadku mówimy o egzemplarzu w najwyższej specyfikacji Sapphire, czy Sapphire, nie wiem dokładnie, jaka jest poprawna wymowa, powiedzmy, że Sapphire. W szarym, co prawda lakierze nadwozia, ale w słońcu, jak widać, ten lakier wpada nawet w taką delikatną zieleń. Muszę przyznać, że podoba mi się to. W tym przypadku 18-calowe aluminiowe felgi i troszeczkę są moim zdaniem zaburzone proporcje w tym samochodzie właśnie przez zbyt małą felgę. Na szczęście można sobie do tego samochodu domówić dwudziestki. Podejrzewam, że ucierpi na tym trochę komfort resorowania, no ale mój Boże, coś za coś. Auto jest wielkie, jak zresztą widać. Jest opcja zamówienia go w wersji siedmioosobowej. Tutaj mamy wersję pięcioosobową. Pokażę Wam bagażnik. Oczywiście oświetlenie jest w pełni LEDowe, bagażnik jest otwierany i zamykany elektrycznie. Jeszcze a propos bagażnika, jest tutaj dosyć nietypowe rozwiązanie, ponieważ pokażę Wam kluczyk od tego samochodu, zobaczcie, taki całkiem sympatyczny, plastikowy, ale sympatyczny, nie odbierajcie tego źle. Ma to funkcję taką, że kiedy samochód jest zamknięty i obchodzicie samochód dookoła, to nagle samochód zaczyna mrugać kierunkowskazami i bagażnik zaczyna się samoczynnie otwierać. Ja wiem, że jest to udogodnienie dla osób, które na przykład wracają z marketu obłożone zakupami, obłożone siatami. Natomiast mi się to zdarzyło na przykład na myjni samochodowej, kiedy samochód obchodziłem dookoła, nagle otworzył mi się bagażnik. Zdarzyło mi się to dwa razy i rozumiem, że jest to udogodnienie, ale działa czasami dziwnie. W każdym razie bagażnik w wersji pięcioosobowej, no zobaczcie, jest ogromny. Generalnie rzecz biorąc, mamy oczywiście roletę, którą możemy sobie umieścić w jednym z dwóch punktów, bo teraz jest w tym dalszym przy kanapie, ale jest jeszcze tutaj drugi poziom. Jest jakiś tam schoweczek, zobaczcie. No i oczywiście za 5000 zł, jak wspomniałem, możemy sobie tutaj dokupić jeszcze trzeci rząd, ale mało tego, przejdziemy sobie na kanapę. Jeśli mówimy o kanapie, to mamy regulację kąta pochylenia oparcia tej kanapy, o właśnie tutaj. I w momencie, kiedy na przykład położymy sobie oparcie, to mamy jeszcze, zobaczcie, możliwość złożenia tej kanapy i wtedy w wersji pięcioosobowej powstaje nam tutaj istna piwnica. Możemy tutaj zapakować praktycznie cały dom. Mamy pomoc we wsiadaniu do tego samochodu, bo tutaj się wsiada naprawdę wysoko. No i na kanapie muszę Wam powiedzieć, że miejsca jest sporo. Zobaczcie, nie mam problemu z miejscem na stopy, na kolana, a fotel jest oczywiście ustawiony pod mój wzrost, czyli 1,86 m. Nad głową również nie ma absolutnie żadnego problemu. Są wyprowadzone otwory wentylacyjne na kanapę. Mamy tu jeszcze dwa złącza USB-A, mamy takie wpięcie i oczywiście półeczka również na dole. Tak to wygląda. Teraz mi złapało ostrość. Zobaczcie, fotel pasażera możemy sobie jeszcze tutaj regulować z tego poziomu. Z tyłu jeszcze, o właśnie, można sobie rozłożyć. Są miejsca Na kubeczki jest taka tacka, więc zostało to pomyślane. Z tyłu jeszcze mamy roletki przeciwsłoneczne i szybki rzut okiem kamery na część przednią, do której za sekundę przejdziemy. No muszę Wam powiedzieć, że jest tu jakby tak po koreańsku, ale luksusowo. W środku unosi się specyficzny zapach, ponieważ ta najwyższa wersja Sapphire ma tutaj skórzaną tapicerkę. Jest to skóra Nappa, moi drodzy, nie ma przelewek. Takie sympatyczne, tutaj Wam pokażę pikowanie tej skóry. To pikowanie jest zarówno na fotelach, jak i na boczkach drzwiowych, na desce rozdzielczej zresztą też. Przejdziemy do przodu. Pokażę Wam, jak to wygląda z pozycji zawiadującego całym samochodem, czyli z pozycji kierowcy. To zobaczcie, jest oczywiście pełna elektryka fotela kierowcy, mamy pamięć tego fotela. O, to pikowanie tutaj teraz całkiem nieźle widać. Jest zwykłe audio, to jest coś, czego mi tutaj brakuje, bo auto jest naprawdę bogato wyposażone, ale audio jest totalnie zwyczajne. Nie ma tutaj żadnego audio wyższej klasy. W samochodzie za takie pieniądze, z takim wyposażeniem i w samochodzie tak wygodnym, to jest coś, czego mi brakuje. Nie ma również wyświetlacza head-up, ale okej, przymykam na to oko. Tutaj jest kilka przycisków, na przykład wyłączanie kontroli nad pasami ruchu, również elektryczne otwieranie klapy bagażnika. Kierownica taka dosyć nietypowa, ale skórzana, również podgrzewana, co widać. Pozwólcie, że włączę zapłon, bo chciałbym Wam tutaj kilka rzeczy pokazać. Oczywiście zegary są... On za chwilę przestanie, o właśnie. Zegary są w pełni elektroniczne i a propos tych zegarów, można sobie zmieniać ich wygląd. Jak widzicie, kiedy się zmienia ich wygląd, to one się troszeczkę przycinają. Te grafiki się delikatnie przycinają, więc jest to pewna wada. O, ale możemy sobie nawet rzucić taką mapę na te zegary i wygląda to naprawdę zacnie. Tutaj są ustawienia. Nie jest komputer pokładowy czy ogólnie język w samochodzie w całości przetłumaczony na język polski. Mi się nawet zdarzyło, że jak samochód nie wykrył kluczyka w aucie, w środku, to wyświetliła mi się ikonka kluczyka i jakieś koreańskie krzaki, więc totalnie to było nie przetłumaczone, ale mój Boże.
Jest jak jest. No a tutaj jest całkiem bogato. Mamy oczywiście centralny wyświetlacz z nawigacją. Nawigacja jest oparta o TomToma. Tutaj jest jeszcze to pikowanie, mamy trochę fizycznych przycisków, co mi się podoba. Na kierownicy również są fizyczne przyciski. Mamy indukcyjną ładowarkę. Mamy podgrzewanie foteli i również wentylację foteli. Ta wentylacja foteli działa całkiem nieźle, chociaż znam marki, w których działa to efektywniej, ale nie czepiajmy się takich szczegółów. Jest, działa i jest to naprawdę fantastyczne. Co jeszcze? No mamy oczywiście, jest wybierak automatycznej skrzyni biegów. Tutaj mamy miejsce na kubeczki, mamy wpięcia USB-A, mamy kontroler od trybów jazdy i to jest kontroler odnoszący się do samego napędu, ale o tym za chwilę. Można sobie wyłączyć system start-stop, wybrać trzy tryby jazdy. Tryby są trzy: normalny, sportowy i winter, czyli myślę, że do jazdy w zimie głównie. Mamy, czy to teraz zadziała? Tak, system kamer 360 i te kamery są całkiem niezłe, muszę przyznać. Jest oczywiście schoweczek, o tu akurat jakieś chusteczki, nie moje. Jeżeli chodzi o jakość wykonania tego wnętrza, ból mam taki, że kieszenie w drzwiach na przykład są plastikowe, nie zostały niczym wyłożone. W tak dużym samochodzie, w samochodzie tej klasy jednak to powinno być pomyślane, ale ogólnie rzecz biorąc, muszę Wam powiedzieć, że jakość tego wnętrza nie jest zła. Jest to wykonane przyzwoicie i jest bardzo dobrze spasowane. Nie zauważyłem, żeby się tutaj coś specjalnie odzywało pod względem jakości wykończenia, wykonania tego środka, także moje odczucia są bardzo pozytywne. Dodatkowo fotel jest naprawdę obszerny, obszerny, wygodny. Można go sobie wyregulować pod siebie, ale o wrażeniach za chwilę. I tak, moi drodzy, to można podróżować. Wybaczcie klimatyzację, ale na zewnątrz są już 22 stopnie. Powoli taka temperatura letnia, więc ta klimatyzacja musi działać. Dodatkowo ja mam teraz włączoną wentylację fotela. No i tak można, moi drodzy, podróżować. Wspomniałem, że ten samochód bardzo mnie zaskoczył. I to w sensie pozytywnym, bo auto, owszem, ma swoje drobne bolączki, tak jak Wam pokazałem, w typie tych delikatnie zacinających się cyfrowych zegarów, czy na przykład jak spojrzymy sobie do tyłu po skosie, ta sekcja jest dosyć mocno zabudowana, więc tam generalnie dużo nie widać, ale oczywiście tak jak pokazałem Wam, mamy kamery 360 stopni, więc jest to całkiem nieźle rozwiązane i ta jakość tego obrazu jest też niezła.
Auto jest w stanie na bardzo wielu płaszczyznach pozytywnie zaskoczyć. Wygląda całkiem ciekawie, całkiem interesująco. Tak jak wspomniałem, trochę po koreańsku, ale mi się to przynajmniej podoba. Oczywiście dwudziestki w tym przypadku, moim zdaniem, nadawałyby się wtedy proporcje, lepiej byłyby zachowane. Ale Rexton to jest propozycja bardzo wyraźnie ukierunkowana na konkretnego klienta, ponieważ Rexton jest oferowany tylko z jednym silnikiem. Zaraz przejdziemy do jazdy. Z jednym silnikiem i jest to silnik wysokoprężny. On jest określany jako e-XDi, silnik o pojemności 2,2 litra. Na papierze wartości są naprawdę przyzwoite, bo mamy tutaj 202 konie mechaniczne i 441 Nm. To jest kawał siły, kawał momentu obrotowego i nawet biorąc pod uwagę tak duży samochód, jakim jest Rexton, to muszę powiedzieć, że ten silnik spokojnie daje sobie z tym samochodem radę. Oczywiście słychać, że jest to silnik wysokoprężny, on ma swoją charakterystyczną kulturę pracy, czyli klekot, bociani, ale nie jest to jakoś przeszkadzające, rodzące jakieś dodatkowe problemy. Nie, po prostu go słychać. On sobie w tle klekocze i tyle. Natomiast jak się tym jeździ? Zauważyłem, że ten silnik relatywnie szybko się nagrzewa. Oczywiście mamy teraz trochę wyższe temperatury, ale jeździłem Rextonem też w nieco niższych temperaturach i zauważyłem, że on dosyć szybko łapie tą temperaturę roboczą. Jeździ się tym samochodem z tym silnikiem wysokoprężnym bardzo przyjemnie. Oczywiście nie tylko po mieście, ale przede wszystkim w trasach. Przede wszystkim w trasach, bo ten silnik jest przyjemnie elastyczny, przyjemnie napędza ten samochód. Z dynamiką nie ma tutaj większych problemów. Oczywiście miejmy świadomość, że sprinter to nie będzie, bo to jest wielkie, ciężkie. No i muszę Wam powiedzieć, że ciężko się tym samochodem w niektórych sytuacjach manewruje. Trzeba mieć świadomość, co prowadzimy, jakiej wielkości samochód prowadzimy. Natomiast z dynamiką nie ma problemu i tym samochodem najprzyjemniej mi podróżuje się właśnie w trasie.
Bo raz, że nie ma totalnie żadnego kłopotu z dynamiką tego silnika. Ten silnik potrafi być w trasie relatywnie oszczędny. Jeśli mówimy o zwykłych trasach pozamiejskich, czyli do 90 km na godzinę, trasach niezabudowanych, mi wczoraj zrobiłem taką trasę, Rexton spalił 8 litrów. Natomiast była to trasa taka troszkę poganiana, więc poniżej 8 spokojnie można by było zejść. Drogi ekspresowe czy autostrady to są wyniki do około 8,5 litra. To nie są wielkie wartości, biorąc pod uwagę wielkość auta, jego aerodynamikę, jego masę i jakim samochodem de facto Rexton jest. To są przyzwoite wyniki. Oprócz tego, to co ja zauważyłem, auto jest dobrze wyciszone, bardzo przyjemnie tutaj nawet przy wyższych prędkościach spędza się czas i dźwięki z zewnątrz nam tutaj specjalnie nie przeszkadzają. Co więcej, i to mnie dosyć zaskoczyło w Rextonie, w tym aucie w ogóle nie czuć prędkości. Prędkości rzędu 130-140 km na godzinę. Ja miałem wrażenie, że jadę 80-90 maksymalnie. Nie czuć w tym aucie prędkości. Myślę, że to jest na plus. To jest fantastyczny krążownik właśnie w dalekie trasy, żeby pojechać na wakacje, żeby pojechać na jakiś trip, nawet po Europie. Czemu nie? Natomiast jeśli już mówimy o jeździe, to tak jak wspomniałem, nie jest to typ ani sprintera. Auto jest oczywiście sprawne, jeśli chodzi o przyspieszanie, ale nie jest to typ sprintera i nie jest to typ auta, które lubi szybko jeździć po zakrętach. Absolutnie nie. To auto, no, czuć jego wielkość, czuć jego rozmiar, czuć jego masę. Układ kierowniczy nie jest specjalnie precyzyjny, trzeba mieć to na względzie. I nie jest to auto stworzone do szybkich reakcji. W taki sposób może to ujmę. Najprzyjemniej ten samochód czuje się oczywiście na drogach ekspresowych, czy właśnie na autostradach, ogólnie w trasach. I tutaj w czasie jazdy wychodzi moim zdaniem największa wada Rextona z mojego punktu widzenia. Natomiast ja tą wadę też potrafię sobie wytłumaczyć, ponieważ biorąc pod uwagę samochód tej wielkości, tak wyposażony, on ma bardzo wiele systemów bezpieczeństwa, natomiast auto też o bardzo wielu rzeczach lubi nas informować, więc te systemy bezpieczeństwa na okrągło pikają, na okrągło wydają jakieś dźwięki, jakieś dżingle. Można momentami zwariować, więc można to sobie na szczęście w miarę inteligentnie skonfigurować, część poodłączać, zostawić to, co nam będzie najbardziej pasować. Więc plus, że jest taka opcja. Natomiast biorąc pod uwagę, wracam do poprzedniej myśli, auto z takim poziomem wyposażenia, gwarantujące taki komfort, taką wygodę, pewien luksus na pokładzie, nie oszukujmy się, bo naprawdę auto ma tutaj bardzo wiele elementów, też właśnie z zakresu wyposażenia, które jednak dają poczuć ten luksus, to jednak można by było od tego auta oczekiwać wyższego komfortu resorowania. Mówię o zawieszeniu. Mówię o zawieszeniu, a to zawieszenie na nierównościach tłucze, przenosi te nierówności do środka, pomimo tego, że w tej najwyższej wersji wyposażenia mamy z tyłu zawieszenie typu 5-link, tak to się chyba mówi, natomiast za dopłatą mamy zawieszenie wielowahaczowe. Ja tutaj mam to zawieszenie wielowahaczowe i ono nie gwarantuje takiego komfortu, jakiego można by było się po takim aucie, po takim samochodzie spodziewać. Ale nie zapominajmy, że SsangYong Rexton to jest samochód oparty na konstrukcji ramowej. Jest oparty na ramie, więc jest to auto, które nie tylko dostosowano do jazdy po asfalcie, dostosowano do tego, żeby zapakować się, wsiąść z kompletem pasażerów i pojechać na daleki trip. To jest też auto, które zostało dostosowane do tego, żeby zjechać z asfaltu i pojechać sobie gdzieś w jakiś teren. Nie mówię, że jakiś mega ciężki, chociaż myślę, że dałoby radę, bo tak jak wspomniałem, mamy tutaj ten kontroler i domyślnie, seryjnie ten samochód jest oferowany z napędem na tylne koła. Ja w tej wersji mam jeszcze dołączany napęd na koła przednie i dodatkowo jest też blokada tylnego dyferencjału. Więc jest to auto również dostosowane do jazdy terenowej. Ja tej jazdy terenowej specjalnie nie sprawdzałem, bo wspominałem Wam w przypadku testu Isuzu, że ja jakimś wilkiem do jazdy na bezdrożach specjalnie nie jestem. Ja wierzę, że ten samochód jest w stanie i potrafi. Tym bardziej, że można sobie Rextona zamówić z uciągiem na haku do 3,5 tony. Oczywiście mówimy o przyczepie z hamulcem, ale do 3,5 tony, czyli Z tego wszystkiego, co mówimy, rodzi nam się obraz samochodu wielozadaniowego. Samochodu, który ma charakter bardzo zdywersyfikowany, bo jest to samochód nie tylko wygodny, komfortowy. Wspomniałem wcześniej też o trybach jazdy. Ja teraz jeżdżę w trybie normalnym i ten silnik połączono z ośmiobiegowym automatem. Ja nie mam pretensji do tego automatu, on działa bardzo dobrze, zmienia biegi gładko, chociaż nie jest to najszybsza skrzynia automatyczna na świecie, ale zmienia te biegi gładko. Czasem reakcja tej skrzyni na pedał gazu mogłaby być bardziej responsywna, bardziej żywiołowa. Taka reakcja jest w trybie sportowym, więc jak zamierzacie poganiać samochód, to warto sobie ten tryb sportowy załączyć. Tym bardziej, że w trybie sportowym nie czułem specjalnej różnicy na przykład w układzie kierowniczym. Może delikatnie się usztywniał, ale w bardzo symbolicznym stopniu. W pracy zawieszenia nie wyczułem praktycznie żadnej różnicy. Więc te różnice są naprawdę symboliczne. Ale samochód wielozadaniowy, bo nie tylko na daleką trasę, bardzo wygodny, samochód fantastycznie wyposażony i stworzony na dalekie trasy, ale też auto, do którego możemy sobie podpiąć przyczepę z łódką na przykład, jeżeli ktoś ma, i z tą łódką dojechać nad zbiornik wodny, bo to auto ma takie możliwości. Więc generalnie rzecz biorąc, to jest dla mnie wielkie zaskoczenie. Najnowszy Rexton. To jest dla mnie wielkie zaskoczenie, ponieważ może i auto ma jakieś delikatne wady, ale w jego przypadku jego charakter, jego wielozadaniowość i jego zalety, to co oferuje nam w zamian, to co jest nam w stanie zaoferować, totalnie to wszystko przysłania te niedociągnięcia, drobnostki, wady, jakie ten samochód posiada. Niemniej mam wrażenie, że jest to samochód dla zdecydowanego, specyficznego klienta, który wie, czego szuka, wie, czego potrzebuje i nie klienta, który jest jakby zamknięty na marki dosyć egzotyczne, bo nie oszukujmy się, marka SsangYong w Polsce to nadal jest marka dosyć egzotyczna i tych samochodów nie ma specjalnie dużo. Ja najczęściej na drogach widzę model Tivoli, Rextona niespecjalnie. Być może zastanawialibyście się, że problemem jest tutaj cena. Ale taka wersja Sapphire praktycznie z kompletem wyposażenia, no nie mam tutaj tylko przeszklonego panoramicznego dachu, który mieć można z tego co widziałem. Nie mam tych większych felg, ale takie auto kosztuje nieco ponad 272 tysiące złotych. I okej, czy my się tu zmieścimy?
Jakoś musimy. Kosztuje nieco ponad 272 tysiące złotych i mamy tutaj praktycznie komplet. Czy to jest dużo? Auto nie ma na rynku Rexton pod względem technicznym, pod względem tego, co oferuje, pod względem swojego charakteru i wielozadaniowości, bodajże, chyba tak dobrze powiedziałem, nie ma w tym momencie na rynku bezpośredniego rywala. Jedyne auto, które przychodzi mi do głowy, które jeszcze zachowuje taki pewnego rodzaju pierwotny charakter, charakter auta sprzed lat, bo tutaj trochę czuć taki feeling samochodu niekoniecznie totalnie najnowocześniejszego, ale samochodu, który bardzo zgrabnie łączy ten wymiar nowoczesny, jednak z takim technicznym charakterem trochę. Charakterem, którego po prostu ludzie, którzy lubią tych samochodów, lubią samochody używać, lubią z nich korzystać, na pewno docenią. Jest to takie połączenie. I jedyny samochód, jaki mi przychodzi do głowy, to jest Toyota Land Cruiser, która, umówmy się, w wyjściowej wersji, jeżeli się nie pomylę, to będzie kosztować około 300 tysięcy złotych. A gdzie jeszcze ewentualnie dodatkowe wyposażenie albo jakaś inna, bogatsza wersja. Więc Rexton to jest pewnego rodzaju rodzynek na rynku. I zdecydowanie tak właśnie do tego samochodu podchodzę. Auto wielozadaniowe, auto, które bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło, ale też auto dla świadomego klienta. I myślę, że to tyle. Myślę, że to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu niezmiennie umieszczam w opisie tego filmu razem z tabelką z danymi technicznymi. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania łapek w górę, jeśli Wam się ten film podobał, bądź czegoś interesującego się dowiedzieliście, czegoś, czego szukaliście w sieci. I zapraszam Was do kolejnych testów. A ja się jeszcze trochę powiozę w tym wentylowanym fotelu. Bardzo przyjemnie. Trzymajcie się, hej!